Cześć moi drodzy. Jak widać, cytrynowe gruzy nie odpuszczają. Z czym dzisiaj walczymy? Mamy sytuację, gdzie z dnia na dzień sprzęgło, pedał sprzęgła wpadł w podłogę. No i nie było możliwości wyrzucenia biegów, wrzucenia biegów. Generalnie fart taki, że stało się to pod domem. Praktycznie zaparkowałem tam, gdzie, gdzie należy. Musiałem silnik zdusić hamulcem, bo nie szło wysprzęglić biegu. Sytuacja taka trochę niebezpieczna. Stało się to dosłownie z dnia na dzień. Auto ma przebieg około stu osiemdziesięciu tysięcy w tym momencie. To no, pierwsza myśl, uszkodzone sprzęgło. Z drugiej strony, ile już samochodów nie posiadam, no to sprzęgło jak padało, to, to nie padało z dnia na dzień. To, to nie było sytuacji, że, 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 że zero-jedynkowo przestało nagle działać. No i co? Sprzęgło zamówione, komplet sprzęgła, ale jak się wziąłem do roboty, zacząłem rozbierać te elementy, zdemontowałem tutaj taką podstawę. O, to idzie w ten sposób. Najpierw zdemontowałem akumulator, który jest w tym miejscu, później wiadomo, tutaj jest jeszcze sterownik, obok wsunięty, obok akumulatora w tą, w tą kasetę. Wiadomo, tutaj jeszcze zdemontowałem cały zespół filtra powietrza. Następnie tą, tą obudowę akumulatora, ona tutaj siedzi na, jest zamocowana na dwie śruby. Klucz numer dziesięć. Tutaj widzimy, jest spornik, do, do, czego, do którego jest to przykręcone. Później tą obudowę wysuwamy do siebie i, i, i nam to wychodzi. Oczywiście tutaj do tej obudowy jest to wszystko połapane. Tych, widzicie, takich, na takich spinkach, wpinkach jest to wszystko połapane do tej obudowy. To trzeba, to trzeba obrać z tych spinek. Do tego pomocna jest bardzo taka łapka. Polecam wszystkim jedno z takich mm, bardzo pożytecznych narzędzi. No i oczywiście musiałem odpiąć jeszcze wtyczki od, od tych, od tego podzespołu. To jest chyba do e, wspomagania elektrycznego. Czy wtyczki, nie idzie tego w żaden sposób pomylić, także o to się nie martwiłem. Ale co, po demontażu, po zdemontowaniu tej, tej obudowy akumulatora moim oczom ukazało się, ukazał się właściwy problem. Nie jest to sprzęgło, natomiast tutaj macie, widzicie, wyjście z pompki sprzęgła i również to nie była wina pompki sprzęgła. Tutaj w tym miejscu mamy, idzie sobie tu wzdłuż, wzdłuż, ja już zdemontowałem ten przewód, e, idzie sobie, idzie sobie przewód hydrauliczny do wysprzęglika, który tam powinien być zamontowany. Ja go zdemontowałem. O, wygląda to tak. I tu wchodzi właśnie w to gniazdo, w to gniazdo drugiej strony ten przewód hydrauliczny. I ten przewód hydrauliczny w tym miejscu skorodował, doszczętnie skorodował tak, że był napuchnięty totalnie. Tam zaczął ciec przy próbie. Tak wygląda stary przewód hydrauliczny. Przy próbie jego demontażu to, to się odłamało. Tu widzicie, złapię ostrość. Jest. Popatrzcie, jak to wyglądało. No totalne sito, totalny gruz. Także uszkodzenie tego przewodu było przyczyną, przyczyną wycieku płynu i, i, i usterki, braku, braku sprzęgła. Tutaj obok mamy drugi, nowy już przewód, numer taki jak tutaj widzicie. Tutaj jeszcze jest ważna sprawa. Widzicie tą gumeczkę? Ona jest w zestawie z nowym przewodem i tu jest ważne w momencie wymiany, żeby nam nie została ta gumeczka albo w pompie sprzęgła, albo w wysprzęgliku. Także należy, należy zwrócić na to uwagę, że po wyjęciu tego króćca usunąć jeszcze gumeczkę. U mnie zostało w wysprzęgliku ta gumka, także musiałem ją wyciągnąć, stąd też demontaż wysprzęglika. Co jeszcze warto dodać, żeby wyjąć wysprzęglik, żeby wyjąć przewód z wysprzęglika czy z pompy, czy z pompy sprzęgła, należy, mamy tu taką wsówkę, widzicie, ona jest identyczna w wysprzęgliku i w pompie sprzęgła. Tak jest w normalnej, normalnej pozycji, ona tutaj zabezpiecza możliwość wysunięcia się tego przewodu. Tutaj podważamy sobie u góry, e, powiedzmy, powiedzmy nawet takim, takim sobie haczykiem podważymy i w ten sposób podważając, nie musimy całkiem wyciągać tego, nie, nie szarpiemy, nie wyciągamy całkiem tego, tego, tej zawleczki. W ten sposób, jeżeli ją wyciągniemy, um, umożliwi nam wysunięcie, wysunięcie tego króćca wężyka. Za chwilę biorę się do, do składania. Wysprzęglik jest przymocowany na śrub, dwie śruby, klucz numer trzynaście. Nie ma tu żadnej filozofii. Wiadomo, że po mm, zmontowaniu wszystkiego trzeba będzie odpowietrzyć ten układ. E, tutaj mamy odpowietrznik, ściągnąć kapturek. E, trzeba będzie założyć e, przewód z pojemnikiem na, na płyn i grawitacyjnie to powinno, powietrze powinno samo, samo uciec. Postaram się nagrać. Na razie biorę się za montaż, biorę się za montaż przewodu hydraulicznego. Tu już, jak widzicie, wysprzęglik zamontowałem. Przewód jest wsunięty, zabezpieczony. Przewód idzie sobie tu, tu, tu. Tu ma jeszcze taki uchwyt dodatkowy, wsporniczek. Trzeba pamiętać, żeby, żeby go tu wsunąć. No i tu kolejny, kolejny wspornik. I tutaj już do, idzie sobie do pompki. Doświetlę troszeczkę, bo tutaj mało widać. O, może tak będzie lepiej. Ok. I spróbujemy go tutaj zaaplikować. Uszczelka jest, jest. I próbujemy go ułożyć tutaj. On jest tak wyprofilowany. O, widzieliście, pasuje wszystko. I spinkę wpychamy na dół. Siedzi. O, jest, jest ok. Próbujemy pociągnąć. Siedzi. Tutaj ten wspornik, żeby nie zapomnieć. Jest. Wciskamy. Wciskamy ten przewód, żeby sobie tu, o, od góry, w ten sposób. Siedzi, siedzi, wszystko jest, trzyma się. Wiadomo, tutaj po tym wycieku, który był, trzeba będzie to wszystko umyć. Użyję do tego zmywacza do hamulców. E, wiadomo, jak e, płyn hamulcowy działa na wszelakie elementy gumowe. No jest tu trochę rdzy, no nie dotykamy tego.
Składam powoli. Wiadomo, uzupełnić należy płyn hamulcowy. Pompka sprzęgła korzysta, jak widać tutaj ten przewodzik idzie do pompki hamulcowej. Płyn ten sam, co w zbiorniku, płyn hamulcowy. Uzupełniłem płyn hamulcowy do cztery w zbiorniczku i tutaj już powoli zaczęło nam cieknąć. Przed chwileczką były bąbelki powietrza. Nie zdążyłem tego nagrać. O, są. Tak, tak się ten układ odpowietrzy. Odpowietrzy. Wiadomo, pedał sprzęgła musi być cofnięty. Jeśli będzie wduszony do podłogi, takie odpowietrzenie nie nastąpi. Tutaj w tym odpowietrzniku jest taki fajny patent. E, on tutaj ma miejsce na klucz numer jedenaście, ale za bardzo nie ma pola manewru tutaj w koło, w tym miejscu. Natomiast w środku tego otworu jest miejsce na klucz ampulowy numer trzy. I popatrzcie, jak to fajnie funkcjonuje. Cyk. Mamy, mamy odpowietrzony układ. Teoretycznie sprawdzimy za chwileczkę pedał sprzęgła, czy działa prawidłowo, i za chwilę dam Wam znać. No i moi drodzy, obudowa akumulatora zamontowana. Pozwoliłem sobie dać tutaj jeszcze dwie nowe śrubki. Tamte były mega skorodowane, nie tyle na gwincie, co, co same łebki były mocno skorodowane. Tutaj wszystkie te przewody trzeba wpiąć w swoje miejsce na, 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 na tych spinkach. Jeszcze taka uwaga, ten przewód, tą wtyczkę sygnałową, jak wpina, wepniemy, to tutaj jest jeszcze miejsce na taki, takie oto małe zabezpieczenie. I musimy tutaj je za, zamontować. Wiadomo, przed rozpięciem również, e, również musimy to wypiąć, bo nie, bez tego nie rozepniemy wtyki. E, odpowietrzenie grawitacyjne nie zadziałało.
Należało kilka razy odkręcać ten, ten odpowietrznik, puszczać powietrze, zakręcić i nadusić kilka razy pedałem sprzęgła i powtórzyć taką operację. Otworzyć, odpowietrzyć, nadusić kilka razy, ze trzy razy powtórzyłem i pedał sprzęgła jest, jest twardy. No cóż, ja to, ja to już wszystko poskładam do kupy. Sam przewód, koszt samego przewodu to jest oryginał A S O, sto pięćdziesiąt złotych. Składam to do kupy, nie ma tu już większej filozofii. Tyle na dziś. Dzięki, do zobaczenia, na razie.